To szósta kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy. W sobotni wieczór zapraszamy Was do Gliwic, gdzie Piast zagra z Zagłębiem Lubin. Początek tego meczu nie taki, jaki wyobrażaliby sobie kibice w Gliwicach, bo to Miedziowi ruszają do ataku. Uderzenie głową Mateusza Wdowiaka, jednak wprost w rękawice Frantiszka Placha. Ten strzał w środek bramki i golkiper Piasta nie mógł mieć problemów. Chwilę później już zdecydowanie większe problemy, ale też znakomita interwencja Placha. Znowu strzelał Wdowiak. Waldemar Fornalik aż poprawił okulary, ale nie, tutaj gola nie było, bo Franciszek Plach interweniował bardzo dobrze. Wdowiak tym razem w roli podającego i nad poprzeczką Wacław Sejk. Pierwsza połowa to przewaga Zagłębia, ale wreszcie i Piast ruszył do ataku. To już ostatnia minuta pierwszych 45 minut. Damian Kądzior. Kądzior w polu karnym. Damian Kądzior, co za gol! Przepiękne trafienie Damiana Kądziora! I to Piast obejmuje prowadzenie. Czy to jest gol kolejki? Duża szansa, no bo naprawdę cudnym strzałem popisał się Kądzior. To jego pierwsze trafienie w tym sezonie. Dominik Hładun nie sięgnął piłki. Piast Gliwice do przerwy prowadzi z Zagłębiem Lubin 1-0. A po przerwie Zagłębie wciąż próbuje zdobyć bramkę w Gliwicach. Tu mamy kontrowersję, domagali się zawodnicy miedziowych odgwizdania rzutu karnego. Grzegorz Tomasiewicz dotknął piłkę ręką, ale sędzia Paweł Raczkowski zdecydował, że rzutu karnego nie będzie. A więc gramy dalej. To była 61., to już 62. minuta meczu. Tomasz Pieńko wprost w dobrze ustawionego Frantiszka Placha. Jedna z nielicznych akcji Piasta, który od czasu do czasu też zagrażał bramce Zagłębia. Mocne uderzenie. Michael Ameyaw próbował zaskoczyć Dominika Hładuna, ale golkiper Miedziowych tym razem na posterunku. Bardzo dobra interwencja. I jeszcze doliczony czas gry, jeszcze jedno uderzenie z dystansu. Miłosz Szczepański postraszył Hładuna po raz kolejny i po raz kolejny bramkarz Zagłębia musiał się wykazać swoimi umiejętnościami. Zagłębie miało przewagę, ale sytuacji podbramkowych nie za dużo i ostatecznie Piast dowozi zwycięstwo do końca. Piast Gliwice wygrywa z Zagłębiem Lubin 1-0. To oznacza, że ekipa z Gliwic awansuje na czwarte miejsce w tabeli. Zagłębie jest 13. No a trener Aleksander Vuković może spokojnie jutro świętować swoje urodziny. Wszystkiego najlepszego, panie trenerze. Życzenia także od klubu w Gliwicach. Wszyscy w doskonałych nastrojach. Piast Zagłębie 1-0. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.